Cześć!
Hejka.
Witamy Was w Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Debrznie. Ja mam na imię Ola.
A ja Zuza.
To już wiecie. Przygotowaliśmy dla Was małe rodzinne wyzwanie. Zapraszamy Was do obejrzenia serii odcinków z cyklu Rodzinny Challenge, w którym pokażemy Wam, jak fajnie, zabawnie i twórczo spędzać czas w gronie rodzinnym. Już od dawna chcieliśmy Was zaprosić właśnie na takie spotkania do centrum tutaj osobiście, ale na razie musimy te plany przesunąć na nieco późniejszy termin. Gotowi? Gotowa?
Tak.
Zaczynamy! Zobaczcie, co dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Zaczynamy od posadzenia roślinek zielonych. Zuzia wpadła na świetny pomysł. W połowie doniczki zrobimy szczypiorek, który będzie pochodził z małej cebulki dymki, a w drugiej połówce posadzimy szczypiorek z paczki. Okej, to ja siadam, a Ty sadzisz teraz bazylię. Sprawdzę, czy wszystko dobrze zrobiłam. Przysypać Ci ziemię?
Ja sobie wszystko.
Okej, proszę.
To otworzysz wtedy paczkę?
Ja otworzę paczkę.
Mhm.
Poczekaj, muszę Ci tutaj wejść w kadr. Czy ja wzięłam pietruszkę?
Mm, no to posadźmy pietruszkę.
Słuchajcie, Zuzia wpadła na jeszcze jeden pomysł. E, podasz mi? W związku z tym, że święta tuż, tuż, pomyślała o tym, żeby posadzić.
Rzeżucha.
Dobra. Co potrzebujemy, Zuzia, do posadzenia rzeżuchy?
Watę, doniczkę i samą rzeżucha.
Dobra, to podaj mi donicę. Watę już mamy. Dobra. Słuchajcie, musimy chyba uporządkować to, co dzisiaj zrobiłyśmy.
Tak.
Zuzia, co posadziłyśmy jako pierwsze?
Jako pierwsze posadziliśmy bratki.
Żółte bratki. Pamiętajcie przede wszystkim o tym, żeby wasze posadzone roślinki podlać bardzo delikatnie.
Podlać je
I Zuzia wpadła właśnie na ciekawy pomysł. Podaj nam wykałaczki, etykietki. Fajnym sposobem jest też to, żebyście opisali doniczki em, z tymi produktami, które znajdują się właśnie w, w środku.
w środku.
Mój szczypiorek jest gotowy. To co wkładamy, oznaczamy. Mhm. Tu jest szczypiorek Oli
To jest mój.
i Zuzy. Słuchajcie, my mamy też taką specjalną szklarnię, yy, bo nasze zioła będą rosły, mam nadzieję, tutaj nam bardzo obficie. Możemy na przykład schować je do środka. Podasz mi, Zuzia, jednego bratka może? Albo bazylię lepiej, nie będziemy mieszali kwiat. Tam, tam jest, tą już gotową musimy wykorzystać. Dobra, okej. Co, zamykamy naszą szklarnię? Gotowa? Pierwszy rodzinny challenge za nami. Zachęcamy Was do tego, żebyście się bawili wspólnie z nami. Jeżeli nie możemy być razem, bądźmy wspólnie na odległość. Jeżeli robicie coś fajnego, śmiesznego, zwariowanego z Waszymi dzieciakami, z Waszymi rodzinami w domu, podzielcie się tym z nami. Wrzucajcie albo krótkie filmy, albo zdjęcia w komentarzach, a te najbardziej zwariowane
Będziemy odtwarzać.
myślałam, że jakoś nagrodzimy, ale najpierw je odtworzymy, a potem je nagrodzimy. Umawiamy się na to.
Tak.
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Pa!